Wiedzieliście, że w Kielcach pojawiła się bezglutenowa pizza? Calimero Cafe to jest lokal, który znajduje się w menu bez glutenu. I ostatnio dostałem informację od ekipy Calimero na Instagramie, że planują festiwal bezglutenowej pizzy. W Warszawie przy ulicy Konstruktorskiej również jest Calimero Cafe i tamta pizza jest na stałe. Natomiast tutaj z racji możliwości lokalowych na razie będzie co dwa tygodnie. Zaczynamy od capricciozy. Uh. No powiem szczerze, że wygląda to miło. Absolutna klasyka, czyli capricciosa, pomidory pelati, mozzarella, szynka, pieczarki, oregano. No tutaj dużo mówić. Jeżeli chodzi o poszczególne składniki, które się tutaj znajdują, czyli sos pomidorowy, ser, szynka, pieczarki, czyli taki klasyk. Jest dobrze, to są normalne, dobre składniki z takiej pizzy. Jeżeli chodzi o ten spód, ja bym nazwał tą pizzę bardziej chyba na grubym cieście, wolałbym na trochę cieńszym. Natomiast tutaj to się broni tym, że to ciasto, pomimo że jest dość grube, to rozpływa się w ustach. Tutaj możecie zobaczyć, że z tyłu, weź rzuć okiem, jest dużo takich porowatości i one właśnie chyba nadają temu ciastu to, że ono nie jest takie dominujące w tym wszystkim. Jedyne, co bym mógł powiedzieć, to gdyby to ciasto było troszeczkę cieńsze, to byłoby naprawdę mega fajnie.
U góry wszystko się zgadza. Góra jest bardzo dobra, trzyma się kupy. Możliwe, że jakby wiesz co, trochę oliwy dodał do tego, żeby dół, żeby dół nasiąknął oliwą, to myślę, że to byłoby naprawdę wtedy wyśmienite i pyszniste.
Wydaje mi się, że oliwa by tu uratowała tą Cały odcinek znajdziesz na kanale Gluten Freak. Zapraszam do oglądania.